Znajdujemy się w historycznej przestrzeni jednej, jedynej ocalałej baszty w dawnym systemie obronnym miasta Kętrzyn i dzięki uprzejmości Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie możemy w tych przepięknych sceneriach zaprezentować Państwu powstawanie naczyń toczonych na kole garncarskim, jak też i zapoznać się z ich historią i sposobem użytkowania. Zapraszamy do projektu, do uczestniczenia, przeżywania i uczenia się, wytwarzania naczyń, które są żywe. Troszeczkę humorystycznie, ale jednak prawdziwie. Naczynia wytwarzane na kole garncarskim, wypalane niskotemperaturowo, mają porowatą ściankę, która pozwala na zamnożenie się drobnoustrojów pożytecznych, zdrowych, które mają wpływ na potrawy, które w tych naczyniach są przyrządzane. To jest ta część merytoryczna tego projektu. W jaki sposób dojść do tego, żeby posiadać w domu u siebie naczynie, które jest naczyniem bio? Po prostu trzeba się nauczyć tego. Do tego będą służyły te cykliczne warsztaty, które rozpoczynamy właśnie. Króciutko jeszcze o tym naczyniu. Glina mazurska naszego pochodzenia, przygotowana w pracowni, wytworzona w sposób tradycyjny, wypalana w piecach opalanych drewnem w atmosferze redukcyjnym, co też będzie można w materiale troszeczkę popodglądać, w jaki sposób to się wszystko odbywało. W efekcie powstał zestaw naczyń, których kształty są inspirowane żywymi wciąż jeszcze tradycjami Podlasia, na terenie którego były przeprowadzone kwerendy i muzealne, i skansenowskie, jak też odbył się cykl spotkań z mieszkańcami, gdzie zdobyliśmy mnóstwo informacji dotyczących praktycznego używania rzeczonych garnków. Dlaczego garnek musi być suszony na płocie, dlaczego gotowało się w piecach chlebowych i dlaczego te garki ostatecznie wyginęły. O tym porozmawiamy przy następnych jeszcze spotkaniach. A teraz zapraszamy do pierwszego naszego spotkania z tym naczyniem w momencie, kiedy ono będzie się rodziło na kole garncarskim. Glina musi być dobrze schomogenizowana, wyczyszczona, generalnie przekrój masełkowaty.
Bez pęcherzyków powietrza. Do tego służy między innymi taka technika wyrabiania tej masy, gdzie kręcąca się warstwa za warstwą glina wyciska z siebie pęcherzyki powietrza, mięknie i jest już przystosowana do tego, żeby dłońmi garncarza można było wytworzyć te naczynie. Z całości odrywamy sobie skibę gliny, robimy gomołę tak zwaną, czyli uklepujemy bezrogą kulkę i z tej kulki przy pomocy rąk i nóg będziemy próbować wytworzyć klasyczny garnek do gotowania. Wytwarzanie naczyń na kole garncarskim dla współczesnych jest takim zjawiskiem troszeczkę bajkowym. W momencie, kiedy próbuje się samemu usiąść do zadania, raptem okazuje się, że to, co wydawało się takie proste w obserwacji, jest jakoś nieporadnie skomplikowane. Glina jest miękka, ręce naciskają, wszystko to się krzywi, rozłazi się na boki i nic z tego nie wychodzi. Jak zabrać się do rzeczy? Przede wszystkim trzeba zgromadzić znaczną pulę informacji na ten temat, na czym polega strona fizyczna wytaczania naczyń na kole. I tutaj możemy się pochylić do średniowiecznego sposobu nauczania, gdzie była wyraźnie zaakcentowana trójstopniowość. Rzecz pierwsza, posiadanie wiedzy na temat, czyli w jaki sposób ta glina jest zbudowana, jakie właściwości posiada, od czego zależy jej zwiększająca się plastyczność, w jaki sposób kształt naczynia wpływa na cienkościenność, później na użyteczność tych form. Jeżeli mamy pełną wiedzę, a wiedza ta zawsze jest niestety, ale niepełna, wtedy musimy nauczyć się już praktycznego wykonywania, czyli wejść w fazę umiejętności. Ta umiejętność musi być doskonała. Musimy potrafić wykonać każdą formę, nawet przy dłuższej pracy, ale musimy znać wszystkie tajemnice, każde miejsce toczonego naczynia, żeby te naczynie mogło spełnić funkcję naczynia do gotowania. Dopiero po tej fazie pojawia się biegłość, gdzie we wręcz cudowny sposób z koła zeskakują takiej samej wielkości naczynia, ale to niestety jest po wielu tysiącach sztuk naczyń i po wielu latach pracy. Owa biegłość jest praktycznie niedostępna już dla współczesnych wytwórców z tego względu, że jakby zadaniem koła i współczesnego garncarstwa jest raczej proces i doskonalenie człowieka jako wytwórcy, niż produkowanie ogromnej ilości naczyń, które wprowadzają człowieka w ten stan biegłości. Jak to mniej więcej kiedyś wyglądało? Bryła przerobiona, schomogenizowana jest rzucona na głowicę koła. Koło jest rozkręcane z możliwie dużą prędkością i przystępujemy do procesu toczenia.
Żeby można było łatwiej zwizualizować cały ten proces, w pracowni podzieliliśmy moment powstawania tego naczynia na takich 7 podstawowych sekwencji. Pierwsza to jest w ogóle rzucenie tej bryły na krąg, żeby trafić, żeby ona się dobrze przylepiła. I w drugą sekwencję wchodzimy, łapiąc mocno tą bryłę gliny w dłonie, naciskając całą powierzchnię formującej się masy i wówczas przybiera ona formę lekko ściętego stożka z lekkim zagłębieniem tutaj na środku, do którego nalewamy tak zwanego glejma, czyli rozwodnionej gliny tutaj z tej miski, w której systematycznie musimy moczyć dłonie. Stopa tej bryły musi być uporządkowana, ona działa dla nas później jako wzornik na dłonie. I po scentrowaniu, tutaj notabene jest to najtrudniejsza faza toczenia, wchodzimy w fazę otwierania bryły. Tutaj praktycznie tak od strony filozoficznej już te naczynie zaczyna nam się w tym momencie rodzić, dlatego że w masie gliny pojawiła się pewna pustka otoczona dość grubą ścianą gliny. I wówczas możemy przejść do następnych etapów, które tak naprawdę zwiększają potencjalność tego naczynia przez pocienianie ściany. Moment powstawania dna polega na rozsunięciu tego pierścienia, przytrzymania i utworzenia takiej formy jakby opony ułożonej na płaszczyźnie dna. Tutaj możemy jeszcze skorygować sobie kształt dna. Ono generalnie musi być równo płaskie. Następnie znowu chwyt garncarski powoduje zejście tej formy do środka, zbliżenie masy gliny w tym celu, że następne fazy będą polegały na podnoszeniu do góry i rozszerzaniu całości, żeby docelowo uzyskać taki jajowaty kształt. Tutaj w fazie piątej mamy te tak zwane wtórne centrowanie, czyli te zbliżenie, które zostało wykonane. Następnie wkładamy do środka dłoń lewą. Prawa dłoń jest położona na zewnętrznej powierzchni ścianki. Lekko ściskamy masę gliny i podciągamy układ rąk do góry. Ten efekt ściśnięcia powoduje powolne podnoszenie się ścianki do góry. Jeżeli nie jest to pokaz warsztatowy, a garncarz jest w stanie biegłości, to w tym momencie mielibyśmy już wyprodukowane co najmniej 2 albo 3 garnki, zależy od wielkości i biegłości garncarza. Następny chwyt powoduje wzrost tego naczynia. Cały czas ta ścianka ulega ścienieniu I powolutku zaczynamy osiągać tą docelową wysokość naszego naczynia. W miarę jak ścianki stają się coraz cieńsze, też zmienia się sposób łapania tej ścianki, zmienia się powierzchnia, która przeformowuje masę gliny, jest ona coraz mniejsza. Porządkujemy stopę naczynia i tak zwanym chwytem opuszkowym podciągamy to wszystko do góry. W procesie wytwarzania ceramiki, która jest wypalana w piecach opalanych drewnem, bardzo istotną rzeczą jest cienkościenność. Ścianka naczynia musi być równo cienka, co gwarantuje nam małe ubytki podczas całego procesu wypału. Jeżeli pracujemy na piecu elektrycznym, proces wypału można sobie dowolnie praktycznie regulować, rozciągać na wiele godzin. Piec opalany drewnem ma dość znaczne przeskoki temperatury. W związku z tym musimy bardzo rygorystycznie podejść do wytwarzania tej ceramiki przeznaczonej do wypału w piecach opalanych drewnem, ale to też będzie nam rzutowało ta cienkościenność, o której cały czas mówię, na odporności na szok termiczny tych naczyń w trakcie gotowania. Bo tutaj ogólna zasada, jedna z naczelnych tak zwanych pryncypiów garncarskich, mówi o tym, że im ścianka naczynia jest cieńsza, tym lepiej te naczynia wytrzymują gwałtowne nagrzewanie i oziębianie podczas pracy już w kuchni, a to jest jakby głównym zadaniem naszego projektu, żeby przybliżyć te tajniki związane z wytwarzaniem i z używaniem ceramiki przeznaczonej do gotowania. Powolutku kształt tego naczynia zaczyna nam zbliżać się do klasycznej formy jajka postawionego wąskim końcem na stole, gdzie od podnóża naczynia, czyli od wątoru, powolutku podnosimy się do góry, w miejscu, gdzie jest największe wybrzuszenie, czyli tak zwany pęk naczynia. Przechodzimy następnie w bark i zbliżamy się do szyi i szyja naczynia przechodzi w wylew i tu jest tak zwany bichar, czyli ukształtowana Krawędź naczynia służąca ewentualnie do zamontowania przykrywki, jak też i do sprawnego wylewania tej potrawy. Jajowaty kształt naczynia spełnia funkcje nie tylko estetyczne, ale przede wszystkim pozwala sprawnie te naczynie zdejmować z koła, z tego względu, że jest to odwrócony stożek, więc on jakby wciska nam się w dłonie. Jak też później w trakcie gotowania możemy bez żadnego problemu przy pomocy tak zwanych widełek czy też wiłek te naczynie złapać tutaj od dołu i z gorącym w środku, z gorącą potrawą przenieść z pieca na stół, czy manipulować też w jakikolwiek sposób. Jeżeli naczynie już jest wytoczone, wówczas następuje tutaj jeszcze tylko powiedzmy jakaś kosmetyczna poprawka kształtu i możemy powolutku zbliżać się do końca. Podcinamy takim malutkim rancikiem od dołu, żeby można było sprawnie te naczynie zdjąć. Wycieramy dłonie. Do zdejmowania naczynia dłonie wewnętrzna krawędź dłoni powinna być podsuszona. Zatrzymujemy koło, leciutko poddajemy tutaj troszeczkę glejma na powierzchnię głowicy i przy pomocy tak zwanej garotki, czyli po prostu sznureczka rozpiętego na dwóch rączkach, przy lekkim obrocie koła podcinamy od spodu. Ono w tym momencie już płynie nam po wodzie i szybciutko musimy złapać je w dłonie, leciutko ruszyć kołem i zestawić na tak zwaną tezę, gdzie już wcześniejsza forma naczynia jest postawiona. W dużym skrócie, w niesamowicie wielkim skrócie, tutaj jest przedstawiona historia powstawania tego naczynia w momencie, kiedy stoi ono na kole. Dalsza historia tego naczynia idzie w tym kierunku, że ono musi być wysuszone odpowiednio tak, żeby nie popękało w trakcie suszenia i przeniesione do pieca, gdzie będzie następował wypał. Po wypale już te naczynie można używać, o czym troszeczkę szerzej w następnych spotkaniach.